Latający talerz wylądował. W tym domku mieszkał zdolny uczeń imieniem Marek. Na strychu urządził obserwatorium astronomiczne. Pewnego dnia, gdy oglądał niebo przez lunetę, dostrzegł przybyszów z kosmosu w latającym talerzu. Lustrem zasygnalizował chęć poznania kosmitów. Po chwili talerz wylądował w ogrodzie. Załoga talerza zaprosiła Marka do wspólnego lotu. Z zapartym tchem oglądał urządzenia statku. Po uśpieniu Marka komputer nauczył go języka kosmitów. Załoga statku wysłuchała wykładu Marka o historii Ziemi. Nad rejonem Środkowego Wschodu dostrzegli działania wojenne. Marek poprosił kosmitów, aby zapobiegli wojnie. Wycelowano w linię frontu miotacz promieni Lyks. Stanęły wszystkie pojazdy, bo benzyna zamieniła się w wodę. Z innego działa wysłano promienie Zem. Strzelanina ucichła, bo w amunicji proch zamienił się w piasek. Potem talerz powrócił do statku macierzystego. Kosmici przedstawili Marka komendantowi statku. Gdyby na Ziemi ponownie wybuchła wojna, połączysz się z nami tym aparatem, oznajmił komendant. Pożegnał kosmitów i szczęśliwie powrócił do domu.